You're in my playground, throwing back the funk sound.
Na zakończenie wieczoru Supermenka Kaja i Goran Bregović. Drugiego dnia wyjątkowy duet i magiczna pięćdziesiątka zapraszają Alicja Majewska i Włodzimierz Korcz. A tuż po nim największe gwiazdy i hity, które łączą pokolenia. To wszystko na prywatce, jakiej jeszcze nie przeżył nikt. Odkryjemy na nowo największe przeboje Seweryna Krajewskiego w koncercie Krajewski by Krajewski. Trzeciego dnia zupełnie na luzie i z humorem. Sopocki hit kabaretowy. Idziemy na całość. Polsat Hit Festival na żywo od 23 do 25 maja.